A Państwa oklaski mówią same za siebie. Nasz gość, pani Kazimiera Szczuka. Dzień dobry.
Dzień dobry i przepraszam za króciutkie spóźnienie, ale...
Ale my tu się fajnie bawiliśmy, powiem szczerze, wcześniej.
No właśnie, a co się działo?
Tak, oglądaliśmy panią w różnych odsłonach i próbowaliśmy walczyć z przeciwnościami losu, czyli z naszym komputerem, ale konkurs został rozstrzygnięty. Trzy nagrody trafiły do naszych tutaj widzów, naszej publiczności, więc jesteśmy przygotowani do tego, że możemy się z panią spotkać. Wszyscy czekamy tutaj, a powiem szczerze, przygotowywałem sobie wiele pytań do pani, natomiast tak, może się pani bujać, jeżeli pani to odpowiada. Zresztą specjalnie te fotele tak zostały tutaj zaprojektowane, wie pani. Ale z tego co wiem, mój jest bez bujania, także pozbawiono mnie tej przyjemności. Ja tak zauważyłem, że na różny sposób w wielu programach starają się prowadzący panią przedstawić. Między innymi jedna z takich propozycji, która mnie szczerze ubawiła, powiem szczerze, znalazłem tę informację. Dla jednych Kazimiera to pożerająca na śniadanie męskie genitalia sroga armii polskich feministek. Nawet coś takiego się pojawiło. To chyba fantazja ludzi zaczyna naprawdę.
Znaczy, nie, no to jest takie robienie sensacji na siłę. Agnieszka Graf, właśnie moja przyjaciółka i na pewno jedna z takich też czołowych zdecydowanie osób, to ona mówi, że to właśnie dowolnie, czy zjadanie dzieci, czy zjadanie właśnie, nie wiem, fiutów, tak, czy cokolwiek tam, palenie, czy coś takiego, no to jest trochę wynik tego wyobrażenia o czarownicy, o kobiecie czarownicy, o wiedźmie, która jest groźna i obrzydliwa i ma pypeć na nosie. Wystarczy zajrzeć do takich miejsc jak Afganistan, gdzie niby się polepszyło, ale tak nie do końca i tam położenie kobiet jest tak straszne, że w ogóle trudno jest sobie coś takiego wyobrazić. Jeśli chodzi o przemoc, jeśli chodzi o prostytucję dziewczynek, dzieci w ogóle, jeżeli chodzi w ogóle o przemoc wobec kobiet, dzieci, to się nie zmniejsza. Jasne, że w tych krajach bogatej północy, powiedzmy, no tak jak się to mówiło kiedyś z zachodu, tutaj jest ta zmiana i rzeczywiście jest tak, że kiedy się obserwuje efekty tego kryzysu finansowego, który ewidentnie mężczyźni wywołali, młodzi, to zostało zbadane. To zostało zbadane, że młodzi testosteronowcy po prostu robiąc kasyno z usług bankowych i z tej finansowej całej dziedziny właśnie Zgodnie z tak, to jest stereotyp, ale on naprawdę jest coś na rzeczy, takiego American Psycho, po prostu takiego młodego chłopaka na koksie, który już jest po prostu tak kompletnie zamroczony tym, że milion dolarów to można po prostu tak i to zostało zbadane przez socjologów i to się jakoś potwierdziło, że coś jest głęboko nie w porządku. I te budowanie tej całej wirtualnej trzeciego odbicia zwierciadlanego w postaci tych kompletnie jakichś kosmicznych operacji, to niestety to są
Wstydzi się trochę teraz wystąpienia w tym programie, kiedy pani mówiła na przykład do ludzi, że ich pustka w głowie jest lżejsza od powietrza, albo właściwie czemu to miało służyć? Pani zdaje sobie sprawę, że wszystkie te pani programy, które przede wszystkim o książkach, prawda, w których pani promuje literaturę, nie miały takiej oglądalności jak ten Najsłabsze Ogniwo, które było nadawane w prime time, w TVN-ie.
Zdecydowałam, to no mogę powiedzieć, no, dla pieniędzy, dla sławy, dla tego, żeby się sprawdzić, żeby sprostać jakiemuś wyzwaniu. I tyle. I nie myślę, żeby ten program promował chamstwo i wulgaryzm. On był oparty na takiej zasadzie takiego, można powiedzieć, neoliberalnego mechanizmu, który jest antywspólnotowy. To znaczy tam było tak, że w pewnym momencie uczestnicy musieli się zwrócić przeciwko sobie. I to był bardzo przykry moment tej gry, kiedy zespół, najpierw oni się czuli zespołem, bo jeszcze jakoś tam po jednej osobie odkładali tam, czuli, że razem tworzą coś, to znaczy powiększają tą pulę pieniędzy, a potem musieli się zacząć wycinać i zostawała jedna osoba. I to było niefajne w tym. W tym sensie był to program taki z ducha właśnie neoliberalnego. Natomiast no, co ja mogę powiedzieć, to był wiedzowy teleturniej, to nie były te pytania, to nie były o to, znaczy to były trudne pytania. To była jednak taka brutalna, ale jednak formuła do takiego wiedzowego, takiej rozrywki, która jest jakoś tam do takiego wiedzowego wyzwania. No, dziwny pomysł. Ja bym nigdy w życiu w tym programie nie wzięła udziału jako uczestniczka. Tam chodziło o to, żeby na czas w maksymalnym stresie poddać się odpytce ze wszystkiego. Ze wszystkiego dosłownie i to w tempie takim, że I jeszcze jesteś na terenie takim, że ci wszyscy obok chcą wykończyć. No i to ludzi bawiło, bo to było dla nich przeżycie takie właśnie ekstremalne. Ja kiedy starałam się im łagodzić ten stres, bo nagrywaliśmy to nie na żywo, więc ja byłam bardzo miła dla tych osób tak w trakcie tych przerw i tego, co tam nie wchodziło, ale oni nie byli wcale zadowoleni. A już jeżeli byłam w dobrym bardzo humorze albo taka z kolei zmęczona i miła, to było wielkie rozczarowanie, bo oni chcieli tego spotkania z tym potworem i takiego... To jest, no nie wiem, no jakaś taka... Owszem, byli ludzie, którzy tam przychodzili tylko i wyłącznie dlatego, że chcieli coś wygrać, w sensie takim, a nuż mi się uda wygrać pieniądze, ale tam te pieniądze są małe w tym programie. On w ogóle dalej jest po angielsku, nie wiem, czy w BBC można go oglądać. On tam po prostu się toczy i toczy i toczy. Więc ja myślę, że ja się w tym jakoś tam sprawdziłam. Byłam tym też już bardzo zmęczona i myślę, że gdybym miała drugi raz się decydować, to bym absolutnie się zdecydowała na to. Było to bardzo duże dla mnie wyzwanie i no tak, to była ciężka bardzo praca taka telewizyjna, ale zupełnie tego nie żałuję, no bo nie czarujmy się, no. Niestety żyjemy w takim świecie, w którym no to te potworne media nakręcają jakieś w ogóle możliwości komunikowania się.
Pani Kazimiero, a pani ma jakiś typ idealnego mężczyzny, który nie jest utopią, a istnieje w rzeczywistym świecie?
Właśnie powiedziałam o strażaku.
No tak, ale czy taki mężczyzna posiada imię i nazwisko?
No więc, czy to jest pytanie o to, czy ja mam faceta?
Nie, ja pytam o idealnego mężczyznę dla pani.
Znaczy, jest, znaczy jakby to powiedzieć, nie uważam się, znaczy nie czuję się w obowiązku odpowiadania na pytanie, czy mam faceta, czy nie mam faceta, ale w jakimś sensie właściwie dlaczego miałabym tego nie zrobić? Mam faceta. Natomiast ten ideał mężczyzny, kiedy się pytamy o ideał mężczyzny czy ideał kobiety, to nigdy to nie jest prawdziwe. Nigdy to nie jest prawdziwe. No, moim ideałem jest strażak, ale opowiadałam to parę razy, nawet napisałam jakiś taki o tym felieton, że mam takie wyobrażenie o ideale męskości na nowy wiek, Który jest bardzo waleczny. To jest taka historyjka, która mi się trafiła do mnie przez internet. Nie wiem, czy Państwo o tym jakoś zauważyli, to była jakaś taka historia, że były pożary lasów w Australii i tam był taki dzielny strażak, którego można było zobaczyć na YouTubie, który uratował misia koalę z pożaru, tak? I on był taki fajny. I był naprawdę bardzo przystojny. I zamiast tego misia zabić na polowaniu, to go wyniósł z pożaru, napoił wodą z butelki. I był po prostu naprawdę bardzo sexy w tym. Strasznie mi się podobał ten strażak.
Złoży swoje autografy w książkach, które Państwo przynieśli. Dziękuję bardzo. Pani Kazimiera Szczuka.
Dziękuję bardzo.
Nasz gość jest do Państwa dyspozycji.